Tworząc legendę Lwowa, miasta, które nigdy się nie poddało. Te liczby pokazują, jaka była cena tego zwycięstwa. Z niemal czterystu czterdziestu poległych w pierwszych trzech tygodniach walk ulicznych prawie połowę stanowili uczniowie i studenci. To jest niewyobrażalna ofiara złożona przez najmłodsze pokolenie miasta w obronie swoich domów. I właśnie w uznaniu tej ofiary i tego niezwykłego bohaterstwa Józef Piłsudski odznaczył całe miasto orderem Virtuti Militari. To jedyny taki przypadek w historii Polski, co chyba najlepiej ilustruje wyjątkowość obrony Lwowa. Pamięć o tamtych wydarzeniach jest zresztą wciąż żywa. Utrwalono ją na słynnym cmentarzu obrońców Lwowa, a także na grobie nieznanego żołnierza w Warszawie, gdzie widnieje napis Lwów, listopad tysiąc dziewięćset osiemnasty, marzec tysiąc dziewięćset dziewiętnasty. Jest jeszcze jedna, niezwykle trafna uwaga. Dla polskich obrońców to nie była walka o abstrakcyjną ideę, ale o własne domy, ulice i podwórka. Ta osobista więź z miastem dała im siłę, której nie można było zmierzyć ani liczbą karabinów, ani żołnierzy. Na koniec zostawiam wszystkich z tym pytaniem. Historia obrony Lwowa to coś więcej niż tylko kronika bitwy. To opowieść o tym, jak w ekstremalnych warunkach rodzi się legenda, która na pokolenia definiuje, czym jest poświęcenie i miłość do swojego miejsca na ziemi.